Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj jest to trochę inny odcinek, bo dotychczas pojawiały się odcinki z Robloxa, a dzisiaj pojawi się odcinek z Farminga szesnastki na telefonie. Chcę, już kiedyś nagrywałem Farminga i no w sumie wtedy jakoś wyświetlenia nie były duże, ale chciałbym teraz wrócić i zobaczyć, gdy na farmingu będzie około stu wyświetleń, to będę nagrywał tego farminga. No bo to jednak fajny jest farming, na to, że jest darmowy, to mi się podoba. Tak więc co, możecie dać znać, czy chcecie farminga na moim kanale. Byśmy sobie tutaj zrobili serię, nazwali jakoś tą serię, tak więc dzisiaj to taki początkowy odcineczek, sobie skosimy zboże, to co nam dają na początek. Ogólnie na początek mamy jeden kombajn i ciągnik, tak więc nie za wiele, ale mogę wam też zrobić odcinek w przyszłości z serwera, na którym już gram, mam tam z pięćdziesiąt godzin na tym serwerze, więc tam są trochę lepsze maszyny, to mogę wam pokazać, jak to wygląda. No ten farming ma trochę niedopracowań, no ale wiadomo, no to jest darmowy farming. Te farmingi, co wychodzą płatne, ten dwadzieścia dwa co wyszedł, ma jakieś niedociągnięcia, tak więc no... No to nie wygląda zbyt realnie, no ale myślę, że taką serię na dwadzieścia trzydzieści odcinków można by zrobić z farminga. Więc co mamy z tego co wiem, na początek mamy w silosach do powywożenia różne uprawy, zboże tam mamy, rzepak, buraki, ziemniaki i to chyba wszystkie są uprawy w tej grze. Tak? Chyba tak. Zaraz pojadę sprawdzić. Nakosimy sobie, skosimy to pole dzisiaj na odcineczku. Będę robił też sporo prac poza odcineczkiem, na przykład sobie będę zostawiał same końcówki, no bo to jest jednak dość nudne, no bo co ja na tych odcinkach, będzie wam się nudziło, bo to jest, trzeba tylko tak naprawdę jeździć. Ej, co jest? Czemu mi nie skosiło? No dobra. Za późno opuściłem. dwadzieścia pięć tysięcy na start dostajemy. Mogę na przykład dla was nagrać poradnik, jak na początku najlepiej się rozwinąć w tym farmingu. Jeżeli byście chcieli, to mogę nagrać takie coś. Możecie dać też pomysły na nazwę serii.
No bo na razie to tak jak mówiłem, jest to... No czemu mi to tak długo opuszcza? Dobra, nieważne. Więc co, możecie zostawić łapeczkę w górę i suba na moim kanale, bo mnie to mega motywuje, a was nic nie kosztuje, także będę bardzo wdzięczny, gdy to zrobicie. Dobra, my sobie, ja sobie tutaj kończę. Czy my mamy na start łąkę? Tak, mamy, dobra. Bo trzeba by wywieźć zboże i od razu kupić jak najprędzej kosiarkę. No, żeby tutaj się rozwinąć też dość szybko. Dobra, zaraz będzie pełny zbiornik. Ja jestem źle ustawiony rurą, ale chyba dojadę do końca. Tak, dojadę chyba. Dojadę? Dojadę. Dobra, idealnie dojechałem. Dobra, wyjadę sobie tu na drogę. Przesiądziemy się do ciągniczka startowego. Razem z przyczepą już mamy podłączone przyczepę. Rura się rozłoży? Rozłoży. Dobra. Niech to się wysypie. To nam da właśnie pięćdziesiąt procent. Skończymy sobie to pole. Wywieziemy sobie zboże na silosy. Nie będę go sprzedawał w tym odcinku. Zrobimy sobie osobny odcineczek sprzedaży zboża. Możecie dać, też dać znać, czy chcecie na przykład powrót do Brawl Stars, bo na moim kanale się pojawiało Brawl Stars, ja sobie tam czasami pogrywam. No tam już od ostatniego odcinka, który chyba był z rok temu na pewno, jak nie dwa lata temu ostatni, no to już troszeczkę się zmieniło w moich pucharkach i postaciach. Tak więc jeśli chcecie zobaczyć na moim kanale, to dajcie znać. Dobra, ja sobie tutaj, tutaj wysypię na przyczepę, bo w zbiorniku mam czternaście procent, a skosimy jeszcze może to, żeby to wyglądało jakoś, skosimy to. No czemu to? Czemu to tak długo opuszcza? No, co jest? Zbugowane chyba. A nie. Dobra, ja sobie to wysypię. Yy, do tyłu. Dobra, zjadę sobie kombajnem z pola. Nie będę jechał, bo ten kombajn bardzo wolno jeździ. Zjadę sobie o tutaj na bok, żeby nie przeszkadzał. Ja sobie z nim jedziemy sobie ciągniczkiem. Sypiemy do silosów właśnie statystyki. Właśnie mamy po pięć tysięcy. Mamy tak, no jakiegoś jęczmienia. Mamy, a jeszcze mamy kukurydzę, zapomniałem o kukurydzy.
W ogóle tak, mapka wygląda, no jest dość spora. Tylko te pola są troszkę przymałe. Mogliby porobić większe te pola. Więc sobie tutaj to sprzedamy. A nie, no nie sprzedamy. Wysypiemy sobie do silosa to, żeby było i w następnym odcineczku sobie to wywieziemy na sprzedaż wszystko. Przyczepkę sobie mogę zostawić w sumie tutaj. Okej. Dobra, już. Jedziemy sobie podczepić kultywator. A jeszcze zrobimy chwilkę, bo te odcinki chciałbym, żeby tak dziesięć minut miały około. No tam wiadomo, czasami mogą mieć więcej, bo to nie tam. Dobra, sobie podjedziemy. A, już mi zaczepiło. No dobra. Oj. Dobra, opuścimy sobie i no. Muszę się nauczyć, nie? Dawno nie grałem i zap- zapominam, że tutaj tak wolno to wszystko działa. Dobra. Przejedziemy sobie, zrobimy sobie tak, żeby... Dobra. czternaście na godzinę, no to myślę, że to taka trochę za duża prędkość, no ale musi być tak. Objedziemy sobie dookoła. To się już opuszcza, bo to się dość długo opuszcza. Dobra, noc się robi w grze. Tak więc... Dobra, podnosimy. Opuszczamy. I jedziemy. Dobra, dojadę jeszcze w tą stronę i to by będzie na tyle w tym odcineczku. No czemu mnie to tak wyrywa dziwnie? Dobra. Dojadę sobie do końca i to będzie na tyle w tym odcineczku. Już powiem wam, co będzie w następnym odcineczku. Wywieziemy sobie zboże. No i zostawię tutaj kawałek pola do zrobienia i zaczniemy sobie siać. Ja sobie jedno pole tamto zasie... Aha, bo tam mamy jeszcze jedno pole. Tak, mamy trzy pola? Nie, mamy... A, mamy to i to, no dobra. Więc co? To by było na tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się, cześć!